Carole i Pippa Middleton zachwycili koronacji aluzje pod adresem Camilli. Carole i Michael Middleton od 12 lat, czyli od slubu ksiecia Williama i Kate, imponuje dyskrecja i skromnoscia, udowadniajac na kazdym kroku, ze znaja swoje miejsce. Jedna z obaw rodziny królewskiej przed dopuszczeniem do swojego grona osób spoza arystokracji bylo to, że moga nie zwalczyć pokusy odgrywania ważniejszej roli niż dla nich przewidziano. Podobno tego rodzaju zastrzeżenia wysuwała głównie Camilla, zupełnie jakby sama dysponowała nieskalana reputacja. Kiedy książę William zaczął spotykać się z córka byłego pilota British Airways i byłej stewardessy, którzy dorobili się majątku na handlu gazetami na przyjęcia, Camilla, wówczas księżna Kornwalii, uznała Kate Middleton za niegodna wstąpienia do rodziny królewskiej. To położyło się cieniem na ich wzajemnych relacjach. Być może państwo Middleton też nie zapomnieli wyrzadzonego córce afrontu, bo mama Kate zdecydowała się na wbicie Camilli subtelnej szpili. Na koronację króla Karola I, na która wraz z mężem została zaproszona jako babcia przyszłego króla, ksiecia George'a, wybrała dopasowana suknię w kolorze kobaltowym, który łatwo pomylić z królewskim błękitem. Camilla zaczęła w nim gustować od czasu, gdy królowa Elżbieta II w jubileuszowym orędziu, przecinek wbrew wcześniejszym zapowiedziom, obiecała jej tytuł królewski. Do sukni, wprawdzie dopasowanej, ale o konserwatywnym kroju, Carole Middleton dobrała kolczyki i naszyjnik z szafirami projektu firmy jubilerskiej Garrard, której początki sięgają 1735 roku. Ta sama firma wykonała w 1911 roku koronę królowej Marii, żony Jerzego V, której zmodyfikowana wersja spoczęła 6 maja 2023 roku na głowie Camilli. Tak przemyślany i pełen subtelnych aluzji strój trudno uznać za zbieg okoliczności. Państwu Middleton towarzyszyli dzieci, młodsze rodzeństwo księżnej Kate, Pippa i James. Pippa, ubrana w żółtą sukienkę o podobnie konserwatywnym kroju, jaki wybrała jej mama, miała na głowie fascynator w tym samym kolorze i kopertową torebkę. Jej brat zdecydował się podkreślić spójność stylistyczna rodzeństwa kamizelka w kolorze kreacji siostry. W rozmowie z The Mirror Brytyjczycy zgromadzeni przed opactwem westminsterskim nie ukrywali zachwytu. Warto popatrzeć na Pippę Middleton. Nie wiem, jak wypadnie na zdjęciach, ale na żywo jest oszałamiająca. Rzeczywiście, trudno przeoczyć fakt, że młodsza siostra księżnej Kate potrafi wywrzeć piorunujące wrażenie.
Suknia, w której wystąpiła 12 lat temu, jako druhna, na ślubie Williama i Kate. A zwłaszcza to, jak Pippa wyglądała w niej od tylu, była tak wytrwale omawiana w mediach, że omal nie przyćmila samego ślubu.